Chcemy skipnąć na Tobiasza, czat. Nowy rekord Polski. Dobrze, czat, to oddaję wam punkty i tyle. I uciekamy z tego, bo, bo, bo się nie da. Bo się nie da, absolutnie się nie da. Żałuję, że wróciłem i odkryłem. Mogłem, mogłem żyć w niewiedzy, mogłem żyć w niewiedzy. Uciekamy do Tobiasza.
Dawaj Tobiasza, zanim wszyscy umrzemy.
Tobiasz, Tobiasz, ratuj nas. Ratuj nas, Tobiasz, ratuj nas, Tobiasz.
Siema, witam was w filmie, w którym ustanowiłem nowy rekord Polski w przejściu Minecrafta i nie będę ukrywać, widzowie, stęskniłem się za wami, dlatego już w ten piątek od dwudziestej
Jak dzionek? Axel, bardzo dobrze.
Mandzio w gyl, jak tam dzionek?
<laughs> Furious. <laughs> Dziękuję za biciki.
wracamy z regularnymi streamami ze speedrunów tutaj na moim kanale YouTube.
Oho, Tobiasz wraca do speedrunowania.
Miałem napić się browarka dzisiaj, ale po tym chyba on nie wystarczy.
Tobiasz wraca do speedrunowania.
Więc możesz zostawić suba i ten dzwonek obok, aby tego nie przegapić. Z kolei już w następnym tygodniu na kanale pojawi się bardzo wyczekiwany wielki finał serii Tobiasz versus Trzech Łowców.
Kiedy? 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 Tobiasz versus Trzech Łowców? O mój Boże, czat. Będziemy oglądać, oczywiście. Robimy tutaj, oczywiście, że będziemy oglądać.
Tego nie przegapić. Z kolei już w następnym tygodniu na
W następnym tygodniu. Zajebiście.
kanale pojawi się bardzo wyczekiwany wielki finał serii Tobiasz versus Trzech Łowców, potocznie zwanej Manhuntem. I przepraszam was, że tyle musicie na niego czekać, ale musiałem ogarnąć parę swoich spraw, jednak spokojnie, już wracam. A jeśli chodzi o ten film, to polecam oglądać od początku do samego końca z pełnym skupieniem, bo zagrałem w nim jedną z nowszych speedrunowych taktyk.
Zajebiście.
Weź tam mów, co Bush ma.
Oho. Myślę, że Bastion. Myślę, że Bastion zagrał, czat. Jaką taktykę obstawiał czat? Co obstawiamy? Że obstawił Bastion, twierdza, Blind Travel? Czy raczej obstawiamy, że jakiś Ocean Travel? Co obstawiamy? Jak myślicie? Co myślicie? Monument? Może być też monument taktyka. Może być też monument. Zobaczymy, zobaczymy. Jestem ciekawy. Zabicie smoka z T N T.
No to już odpływam.
<laughs>
Ma podobno fortecę i bastion, tylko że pewnie w czterdziestej.
Trzy drewna tylko wziął. A, bo będzie miał workbench w środku.
Nie, on już ten, flawy.
No.
W dwunastej zbiera perły.
Ja pierdzielę, złoto od razu ma, to jest Seed Nexe.
A. Nie może wyjść od piglinów. Próbuje się wycykać, zostało mu dwa serca. Jedno serce.
<laughs>
<laughs> Zabiły go pigliny!
Jestem.
Serio?
No, zdechłem.
Bez!
Dobra, cicho, cicho, cicho.
Okej.
Nie mogłem nic zrobić, no. Próbowałem cyknąć perły, ale się nie dało, bo jest zablokowane. No nie śmiej
Przepraszam, ej, przepraszam.
Dobra, ma portal.
O!
W portalu ma, z tego co widziałem, to w portalu miał
się śmieje, jak
Nie no, ja tego nawet nie widziałem, ale sobie po
pięć obsydianu. Górę i dół miał.
No właśnie, to, to cicho.
prostu wyobraziłem, że nagle Bush full focus nagle wpada w pigliny i nagle panika się w perła się wypiera.
Rewrenik, dziękuję za subika.
Przepraszam.
Ma kowala. Czyżby obsydian? Kurde, z żelazo. Szkoda, że nie obsydian. Ale będzie mógł sobie zrobić żelazny kill-off.
I ma jeszcze na dole crying obsydian, zatem nie będzie mógł tego przerobić, ale ma z lewej strony. No chyba, że będzie kopał, ale by musiał znaleźć obsydian albo lawę. Już szybciej lawa pulkę będzie lepiej. Wow! Po co mu to? Okej.
Martyna wpłacił pięć złotych. Witam, wbijam na poprawę humoru po oblanym prawku i po po prostu dzięki za streama i poprawę humoru.
Nie martw się, Martyna, następnym razem się uda. Proszę bardzo, Martyna, następnym razem się uda, wierzę. Tutaj jest chyba jeszcze jedno ukryte złoto, jeżeli się nie mylę. Złote jabłko. Ma zapalarę. Z czym kilof się trafił? Nie sprawdził enchantu na kilofie jeszcze.
Już?
Co?
Sponsej wpłacił pięć złotych w
Co już?
Z mendingiem zajebiście.
końcu trąbiosza
Zajebiście. Mending idealnie do zbierania złota. Mega dobrze, giga dobrze. Mega dobrze.
Dobra, Bless R N G, szybki lava pool, bo kurde ciekawo, ciekawie się zapowiada. No i drugi, oczywiście. Druga wioska z... Dwie piramidy i druga wioska. O dobra, lava pool. Kurde, tam kowal jest. Dobra, walić tego kowala. Prawda, Kubir?
Tak, tak, tak. Go.
Ta.
Szybką lawapulkę bardzo znalazł. Duży farcik, duży farcik.
Lepiej szybciej wejść do Netheru.
W ogóle zajebisty seed.
Nic mi się z kowala nie przyda.
Mega dobry seed. To jest seed jak Nexe miał, dosłownie. Seed jak Nexe miał, pod rekordzik. O, długo portalu Tobiasz się nie robiło.
Boże.
<laughs> Długo portalu się nie robiło. A ci dwa cztery, dwa pięć w tym roku.
No to jest bardzo dobre podejście, Kubir. trzy trzydzieści sześć, dwadzieścia sztabek złota, żelazny kilof. Tutaj to nawet chciałbym fortecę, to bym zagrał normalnie, tak szczerze i wywalono.
Dziękuję za pięć.
Wpłacił pięć złotych.
To jest już dziesiąty? Chyba ta.
To jest bazalt.
A nie, to jest jedenasty, bo jeszcze w tamtym szedłeś do tego.
Próbuję wypatrzeć, ale niczego nie widać na razie stąd.
Mają pół serca.
Nie, widać, widać!
Co to?
Twierdza. Nie, bastion?
Nie wiem, co to jest.
To jest chyba bastion, to jest chyba bastion, bo był kwadratowy. To jest bastion w prawym górnym.
Bast. Nie, forteca.
Ty, cze, tu co to jest?
Super.
O kurna, bastion i forteca.
Trzecia minuta dwadzieścia.
Ma bastion!
Dobrze, zapisałem.
Aha! To i to!
Czy chyba tam to jest, to drugie, mam nadzieję, że to jest for-, Ej, dobra, to jest genialny czas.
Dawaj.
Ale to będzie ciężko pobić ten czas.
Kurde, to nie mam przejścia, z drugiej strony muszę, ale waste of time.
Ja myślę, że automatowi się uda prędzej czy później, ale będzie ciężko, będzie mu ciężko. Bo automat tak mechanicznie też jest dobry. Nie ma żadnego przejścia sensownego tam.
Dobra, muszę tak zrobić. Dobra, czyli plus, plus minus, zapamiętaj plus minus.
Czemu on F O W ma taki mały? Bo on gra na takim F O W-ie.
Plus minus forteca.
To. Okej.
Plus minus od portalu.
Okay. Zapamiętam. Zapisałem.
Słaby bastion co prawda będzie, ale w sumie to whatever.
Jaki to jest? To jest stable czy housing?
Tylko żeby był z blokami złota, żeby nie było.
Stable czy housing? To jest chyba... chyba, chyba stable to jest.
A jaki to jest?
No jeden z, z gównianych, no. Teraz nie wiem, który.
Ładne łóżko. Cieka- na pewno wydaje mi się, że raczej zna, jak się tutaj szuka tego.
Idźcie stąd, pójdzie. No Boże, no. Nie trójcie mi dupy. Jest szpara. Dobra, to jest... Jest z blokami złota i wiem, który to jest.
Tak, tak, tak.
To jest szparownik.
Najgorszy?
Szparownik.
Nie. Znaczy tak, najgorszy, ale z blokami.
Ile skrzynek! Ile skrzynek!
To zapiszę szparownik.
dwanaście obsydianu, pięknie. Ma już Nether Travel ogarnięte.
Nice. Oj, co ja robię?
dwanaście obsa.
Czyli tylko perły czekam.
Tak.
Ja wiem, Mieczysław, ja wiem.
No chyba, że będzie, wiesz, dwadzieścia obsa, to możesz zrobić te dwa znowu.
Piękny movement u nas z tym parkurem. Ale to jest do wyuczenia się. To jest do wyuczenia. W ostatnim dniu mi też czasem jakieś mniejsze triki tego rodzaju wychodziły. Rzymonek, zobaczę.
Jeszcze mam dwadzieścia cztery złota dodatkowe, więc jakby mi nie starczyło, to kozak.
Rzymonek wpłacił pięć złotych.
No, no, no.
Hej, zrobiłem filmik z twoich speedrunów, sprawdziłbyś chociaż po live.
Może być fajny run.
Ładnie blokuję sobie je od razu, żeby nie mogły przejść. I teraz pytanie, jak szybko dropną mu perły.
Bardzo dobrze je tutaj złapał. To nie jest głupi pomysł, żeby je tak przetrzymać.
Już jest swoim gra.
Bo jak je trzyma w ten sposób, to może tradować bez żadnego problemu. Łóżka też będzie miał, bo miał drugą wioskę, ale on będzie wychodził w innym miejscu, zatem... Chyba nitki musi nazbierać, żeby sobie samemu zrobić.
Dobra, i teraz tak.
Perły, pierwsze. Osiem od razu, zajebisty drop.
Złoty kilof na wkopywanie się do Strongholda, ty, no masne, kurde, masna gra.
Fajnie, co? Tylko żeby w tej fortecy ci pałki dropnęły szybko.
Bot wpłacił pięć złotych akluj podkreślenie chodź na D C.
Cztery starczą. Mm. Ja zapomniałem,
Łosko
Muszę mieć jeszcze nici i perły.
że to jest Tobiasz.
No oni ci dropią cały czas.
Dobra, od razu się zastanowię, jak ja chcę stąd wychodzić.
W sumie czy nie głupie byłoby już zacząć sobie budować jakiś mościk czy coś?
No wyjdę schodami.
No albo chyba, że perły, perły dużo dropnie, to perłami się poprzemieszcza. Ile ma? czternaście. To nie jest dużo. Potkam na Fireza się przyda.
Już mam na łóżka. Dobra, lecę.
Ładne, to, jest, to już ilość pereł jest sensowna. Już jest spoko, już jest spoko. Będzie spierdzielał stąd?
Chyba, że wejście obsa.
Będziesz uciekać stąd? Jeszcze ma perły, jeszcze więcej. Jeszcze tutaj dropnęły. Dwa staki pereł.
To by było dobre, tylko nie wiem, czy to zrobię.
Dwa staki pereł, ale szybko się, ale pięknie będzie się przemieszczać zaraz.
E, teraz tak, tutaj. Per...
Jesteś już?
Mhm.
Kurde, jedną potkę mam.
Dwa staki pereł.
Dobra, trudno, nie wracam się. Podaj kordy.
Plus minus forteca od portalu.
Czyli stąd przyszedłem. No Boże.
Pozdrawiam, Pulpi.
Źle poleciałem, super. Jestem idiotą. Skąd ja przyszedłem, kurde?
F trzy? Czy on w ten sposób woli szukać? Portal kolejny znalazł chłop ze złotem.
Nie no, pogubiłem się.
Siema diabełek, dzień dobry, witam.
Dobra, już mam. No chwilę musiała, chwilę mi to zajęło.
Ma portal, dobrze.
piętnaście sekund.
Bezpieczny przeskok, od razu się podbudowuje. To jest coś, co ja muszę się nauczyć. Rzucasz perłę, podbudowujesz się od razu na wypadek, jak nie dorzucisz.
Tam coś jest. Czy mam nadzieję, że to była forteca, bo to nie było stuprocentowe info niby, nie?
Wydaje mi się, że też...
No wiem.
Że...
Tak, forteca.
Wydawało mi się, że, że... Wydawało mi się na samym początku, że to był bastion. Bo, wydawa... bo myślałem, że kwadratowy był, ale po kolorze, po kolorze rzeczywiście bardziej forteca.
Która minuta?
jedenaście.
jedenasta.
Jakie kordy?
Spoko, K M N. Pozdrawiam.
Poczekaj.
Dobra, i teraz otwartą część znaleźć.
Dobra. To się no jedna perła max.
Ale chyba jest w otwartej części. To jest chyba otwarta część. To jest otwarta część. To jest otwarta część, tak, tak, tak. Nie padło, nie padło. Zero, zero na dwa.
Są blazy. Pamiętaj, że ci potka minie.
Nie ma drugiego spawnera nigdzie w pobliżu.
Tu jest drewno, to zrobię sobie tarczę.
Dobrze, że gra z tarczą. jeden na trzy.
I od razu łóżka sobie dorobię.
No i robi więcej łóżek jednak, to dobrze.
Nice.
Na bezpiecznie gra.
Tylko na łódkę. Kurde, łódki nie będę mieć.
Nie, nie zrobisz łódki, niestety, ale z pereł powinno ci wystarczyć. Chociaż później jak będziesz miał Ocean Travel, to rzeczywiście. Tylko dwa się zrespiły, słaby spawn niestety. Bo jest, są otwarte, mogłyby się respić po trzy.
Nice, teraz ładnie poleciało.
trzy na pięć.
Tyle wystarczy.
Łóżek ma, uuu, łóżek ma tyle, że prawie ja bym dał radę. <laughs>
Jest moja sztabka żelaza. Dobra.
Cały czas po dwa się niestety respią.
Teraz poka kordy.
cztery na osiem.
Dobra. sześćdziesiąt na dwieście. sześćdziesiąt na dwieście dwadzieścia pójdę.
On nie ma wcale dobrego czasu, musi zrobić idealny blind travel.
Mhm.
Może też miał odkryty end portal, tak jak Blaszka.
To jest ten run.
cztery na siedem, na, na siedem. Nie na osiem, okej.
Wierzę w to.
Ładnie. Trzy się zrespiły. I zobaczmy. Jedno. Nie dropło. Nie dropło. Wow, ale pech. Ale giga pech. Jaki pech, ja pierdzielę, not like this. Oh.
Co to jest?
Teraz powinien ci już na stówę dropnąć.
Nie trafił? Na sześciu będzie, czy siedem zbiera? Na sześciu biegnie, nie ma czasu.
No whatever. Nie ma czasu, żeby ten...
Szkoda tych blazów, szkoda tych blazów.
Jakbym miał więcej czasu, zrobiłbym pod double educated, ale mam zbyt mało. Wtedy robiłem w trzynastej minucie, a teraz jest piętnasta.
Okej, no to zobaczymy.
Śnieżny biom.
Proszę, wierzę w to.
Tylko żeby nie pękały.
Travel. Pamiętasz, pamiętasz zimowy biom?
Cicho. Dobra, już full focus dajcie.
Ma jeszcze stack pereł do przemieszczania się, zatem może szybko to znaleźć.
Dobra, na bok. Nie pękła.
Straszny biom do przemieszczania się. Dużo drzew, dużo takich właśnie gówien, przez które nie widzisz, nie możesz nawet normalnie perły sobie rzucić. O fuck!
Ja pierdzielę, tak zginąłbym się zesrał.
<laughs>
Jestem.
Skręciła.
Co?
Skręciła gwałtownie, skręciła gwałtownie chyba.
O kurczę.
Jestem. Idealny blind travel.
szesnasty.
Bardzo dobry czas teraz.
Nie zmisuj.
Tak, cztery cztery.
Jest.
Czekaj, muszę sprawdzić dokładnie, który chunk. Dobra. To jest ten.
Oj! Oj!
Dobra, whatever, wkopuję się, nie będę sprawdzać, nie ma czasu.
Oj!
siedem zero trzy.
Masz złoty kilo, więc spoko.
Nie trafił. Ma to. Biblia. Pusto. Cofka.
Dobra, i do portalu.
Tutaj idzie głębiej. Ma to. Ale fart, tak szybko znalazł. Jest jedenaście, idealnie. Idealnie jedenaście. Idealnie jedenaście. Ja pierdzielę.
Jest portal. To jest rekord.
Cicho. Oby.
Hmm.
Niech smok nie stroluje, błagam.
Robisz perch strat?
Tak.
Też robi smoka na bok. Musimy też zacząć bić w ten sposób smoka. Nie na podskika-, nie na podskakiwanie, tylko od boku też musimy zacząć go bić. Jeszcze wyżej.
dwudziesta druga.
Pierwsze.
Skupienie.
Pierdzielił jedno. I ostatnie.
Jest!
Ma to.
Mamy to.
W końcu!
Ja pierdzielę, po tylu.
Bardzo dobry run, piękny.
Od kiedy, od kiedy jest stream?
trzydzieści sekund, ej, ładnie, stabilnie.
dziewiętnaście jedenaście.
dziewiętnaście jedenaście.
Lucy, dziękuję ślicznie za trzy miesiące.
Zrobiłeś to! Nie!
Yeah. Uff. Uff.
Daję wam linka. Daję wam linka do speedrunu, żebyście mogli zostawić łapę w górę Tobiaszowi.
To teraz czekamy na Nexę. <laughs> To teraz czekamy na Nexę. <laughs> Nie no, przepiękny run, przepiękny run. Bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry.